Cześć wszystkim, nazywam się Sylwia i jestem alkoholiczką.
Cześć, Sylwia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za, za zaproszenie. W Islandii jeszcze nie byłam, także bardzo się cieszę, że jestem tutaj. Od czego tutaj zacząć? Ja przyszłam do wspólnoty jakieś mniej więcej cztery lata temu i wtedy byłam w takim punkcie mojego życia, że to życie w ogóle nie miało sensu. Nie widziałam w tym moim życiu nic pozytywnego. Miałam myśli samobójcze. Nie miałam pojęcia w ogóle, co, co ze sobą zrobić. A dzisiaj poszłam sobie na wspaniały spacerek z moją koleżanką z A A i tak doszło do mnie, że moje życie jest dokładnie takie samo jak cztery lata temu, ale teraz to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. Jak przyszłam do A A, miałam tą dziurę w duszy, tylko że ja nie wiedziałam jeszcze wtedy, że to jest dziura w duszy. Ja miałam ogromne tutaj bóle w, takie, w tej klatce piersiowej. I ja pamiętam, tak gdzieś od dwudziestego roku życia chodziłam do lekarzy i robiłam sobie prześwietlenia, jakieś badania, bo byłam pewna, że coś tam jest, bo mnie tam zawsze bolało. I to nie był taki ból fizyczny, jak na przykład, nie wiem, nogę sobie skręcę i mnie boli. To było coś takiego właśnie wewnętrznego. I ja często, nawet jak jeszcze nie piłam, to ja próbowałam to na przykład zajadać słodyczami albo coś robić obsesyjnie, żeby, żeby ta dziura w duszy odeszła ode mnie. Ale nic na to, na to nie, nie pomagało, oprócz alkoholu. W pewnym momencie mojego życia, e, ja tak stosunkowo późno zaczęłam pić, mam teraz czterdzieści osiem lat, a zaczęłam tak pić tak po trzydziestce. E, to znaczy piłam, e, zaczęłam, znaczy piłam normalnie tam od czasów jakichś tam e, chyba liceum czy coś takiego, ale to było takie normalne picie. Ja w ogóle o piciu wtedy nie myślałam. Były jakieś tam imprezy oczywiście, jakieś tam osiemnastki, e, był alkohol, piłam, dużo też presji wtedy było, że napij się, napij się, pij, pij, pij. Także przez długi okres czasu ten alkohol dla mnie był, po prostu szłam na imprezę i piłam i tyle. Później wracałam, w ogóle o tym nie myślałam, nie potrzebowałam alkoholu, nic, nic.
Ja zaczęłam pić, to znaczy u mnie przygoda z alkoholem się zaczęła tak naprawdę od tabletek, bo ja miałam dziewiętnaście lat i uciekłam z domu i pojechałam do Rzymu i tam mieszkałam przez siedem lat. Nienawidziłam mojej rodziny. Moja mama, mój ojciec, po prostu całym sercem ich nienawidziłam. Obwiniałam ich za, za wszystkie moje problemy życiowe. A tak naprawdę ja problemów <laughs> życiowych to nigdy, nigdy nie miałam. Ale uciekłam od nich, bo po prostu już nie mogłam z nimi żyć. Moje dzieciństwo polegało na tym, że były kłótnie, cały czas kłótnie. Moja mama była bardzo wybuchowa, bardzo nerwowa, stresowała się wszystkim, szukała zawsze winnego, nie, co, coś, coś jej nie wyszło, spaliła obiad. Nie była w stanie po prostu powiedzieć, kurde balans, przykro mi, spalił mi się obiad. Tylko od razu winnego, a że to przez ciebie, bo mnie zagadałeś, a to, a to y, przez ciebie, bo nie podałeś mi czegoś tam. I, i cały czas po prostu był stres. A później, jak się nikt nie kłócił, to, to była taka cisza. My nigdy w rodzinie ze sobą nie rozmawialiśmy. Nie było czegoś takiego, żebym sobie usiadła z moim tatą i po prostu pogadała. To było bardziej takie przesłuchanie. Mój tata tylko był zainteresowany tym, żebym się dobrze uczyła, żebym poszła na studia i żebym chodziła do kościoła. A tak to nie interesowało go praktycznie nic. Mój brat, eh, moja mama zawsze na mojego brata poniżała mojego brata, mówiąc, że on jest głupi, nieinteligentny. Wiecie dlaczego? Dlatego, że miała ciężki poród z nim i mój brat się z taką główką zgniecioną urodził. Także on od samego początku nie miał szans w ogóle na nic, bo uważany był po prostu za głupka totalnego. Ja z kolei się urodziłam w przeciągu dwóch godzin, wyszłam na świat różowiutka i piękniutka, więc jestem tą bardzo taką inteligentną i nie wiadomo, co osiągnie w tym życiu. I ja zawsze z tą presją taką żyłam, że ja mam coś osiągnąć, bo ja przecież jestem taka inteligentna, a z kolei mój brat po prostu takim głupkiem był. I ja, bo to byli moi rodzice, bo to była moja mama, ja mojej mamie w to wszystko wierzyłam. Ja nigdy nie miałam swojego zdania. Moje zdanie polegało na tym, że moja mama mi robiła pranie mózgu i I ja jej to popro-, ja jej, i, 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 i ja jej po prostu wierzyłam w to wszystko. Więc ja się bardzo mojego brata wstydziłam za to, że był taki, taki, taki mi się wydawał głupi. Teraz w A A mam naprawdę taką superową relację z moim bratem, że, że, że nawet sama czasami nie mogę, nie mogę w to uwierzyć. I mój brat, słuchajcie, jest naprawdę fajny, ma zarąbiste poczucie humoru, em, fajnie się z nim gada. E, dzięki A A ja w ogóle zaczęłam patrzeć na, na niego i na wszystko inne w moim życiu zupełnie innymi oczami. Także, także ja jak miałam dziewiętnaście lat, to po prostu uciekłam. Uciekłam, zatrzasnęłam za sobą, za-, zatrzasnęłam za sobą drzwi, nie chciałam w ogóle nic widzieć, słyszeć, e, o nich, o całej mojej rodzinie. Pojechałam do tych Włoch, poszłam na studia, bardzo dobrze sobie tam, tam radziłam na tych studiach. Em, Później przyjechałam do Londynu i chciałam ogromną jakąś karierę zrobić w tym Londynie, bo cały czas miałam tą presję taką, że muszę coś osiągnąć. Na początku były te studia, no nie, że chcę zdać te studia, skończyć te studia na najlepszą ocenę. A później, jak już byłam bliska tego celu mojego, to to przestało być ważne i od razu następny cel, kariera jakaś nie wiadomo jaka w tym, w tym Londynie. Więc pojechałam do tego Londynu i znalazłam sobie taką pracę w dużej korporacji i pracowałam tam dwa lata. I byłam bardzo dobra w tej mojej pracy. Także po dwóch latach dostałam, dostałam awans, bardzo duży awans dostałam na project managera. I znaczy wtedy w Chester pracowałam i, i dzięki temu awansowi oni mnie też przenieśli do Londynu, także przyjechałam do Londynu. I wtedy tak naprawdę zaczęły się u mnie przeróżne hece. Ja z jednej strony cieszyłam się, że mam ten awans, bo dążyłam do niego, to był mój cel, ale z drugiej strony zaatakował mnie syndrom oszusta. Teraz wiem, że to jest ten syndrom oszusta, od półtorej roku to wiem, ale wtedy ja tego nie wiedziałam. Mnie się po prostu wydawało, że to była jedna wielka pomyłka. Mój szef tak naprawdę chciał dać tą, ten awans komuś innemu, a przez przypadek dał mnie, albo ja, ja czasami nie wiedziałam nawet sama, co myśleć, po, po prostu albo to też, że dużo szczęścia miałam, no nie, że ja w ogóle nie zasługiwałam na ten awans, ale, ale że go dostałam właśnie dzięki jakiejś wielkiej pomyłce.
A przez to, że wiedziałam z pewnością stuprocentową, że to była pomyłka, czekałam przez następne prawie dwadzieścia lat na to, żeby wszyscy się kapnęli, że to była pomyłka, żeby mi to wszystko odebrali i żeby mnie wyśmiali. Po prostu ja się bałam tego takiego ośmieszenia, że o, myślałaś, że ty taka mądra jesteś, że nas okłamiesz, ale my o tym wiemy. I ja wiecie co, wtedy zamiast być po prostu szczęśliwa, że mam awans, przestałam spać, przestałam jeść. Zestresowana byłam cały czas, lęki jakieś tam, no przeokropne te lęki właśnie, że no pomyłka, stracę wszystko. I wylądowałam u psychiatry. I ten super psychiatra przepisał mi e, antydepresanty i takie tabletki na uspokojenie. I ja się uzależniłam od tych tabletek o, od, na uspokojenie, bo sobie brałam, łykałam sobie jedną tabletkę i taki luz blues miałam. Miałam tą wolność od samej siebie. Ja w A A się dowiedziałam, że to chodzi o tą wolność od samej siebie. Nie od tego, czy mam awans, czy mam faceta, czy mam super samochód, czy wygram w totolotka. Ale ja sama jestem problemem swoim, dla siebie. Więc zaczęłam łykać te pastylki. Na początku tak jak lekarz zalecił, ale później nie wystarczała, nie wystarczały mi te dawki, więc sobie brałam więcej, więcej, chodziłam do innych lekarzy em, i tam opowiadałam przeróżne historie, jaka to ja jestem biedna i ci lekarze mi przepisywali zawsze te, te tabletki. Później te tabletki przestały mi e, wystarczać, więc zaczęłam sobie właśnie pić. E, U mnie ten alkoholizm się w... Tak jak u nas w książce pisze, to jest choroba postępująca. Rozwijała się powolutku, a później przez ostatnie dwa lata tak przyspieszyła, że tak się, że zamknęłam się praktycznie u mnie w domu i od rana do wieczora piłam, nie wychodziłam praktycznie i wydawało mi się, że to jest mój wybór i że ja tak chcę. I pamiętam, po jakimś czasie pierwszy raz się napiłam em, w porze obiadowej, mówiąc sobie, że Francuzi przecież i Włosi sobie piją winko do obiadu, więc że ja sobie drinka na, e, wleję, to się nic nie stało. Później straciłam pracę i o dziewiątej trzydzieści rano pierwszy raz się, się napiłam. Przecież to była super wymówka, zwolnili mnie, więc, więc muszę pić. I od tej, i od tego pierwszego razu, jak zaczęłam pić rano, przez następne dwa lata właśnie Właśnie tak sobie piłam. Do A A nie mam pojęcia, jak ja trafiłam, bo ja sama mieszkałam, nikt mnie nie zmuszał, nikt tak naprawdę nie wiedział, jak, jak, jaki poważny miałam problem, bo się tym oczywiście nie chwaliłam. Um, więc po prostu zaczęłam sobie googlować tam, tam różne rzeczy na temat właśnie alkoholu, jak przestać. No i wyszło mi A A, zaczęłam chodzić sobie właśnie na te meetingi. Miałam ogromny problem z tym Bogiem, bo mój tata był takim, ja na niego zawsze mówiłam, fanatyk kościelny i on mnie zmuszał właśnie do klękania, do odmawiania tych paciorków, chodzenia do kościoła i tak dalej. I ja w wieku takiej nastolatki pożegnałam się z tym wszystkim. Także jak usłyszałam w A A, że ja mam klękać i ja mam wierzyć w Boga, to ja sobie pomyślałam w pewnym momencie, że nie ma dla mnie w ogóle żadnego rozwiązania. Ja chcę przestać pić, a wy mi mówicie, że rozwiązaniem jest Bóg. Ale na szczęście, na szczęście słyszałam też na meetingach te podobieństwa, nie różnice, czyli słyszałam, jak ludzie dzielili się tym, co tak naprawdę było w ich, w ich głowie. I z tym się bardzo, bardzo identyfikowałam. Ja tak naprawdę piłam, bo mam te wady charakteru, które mnie, które mi wyszły na, na programie w kroku czwartym i piątym. Um, moje ego. Ja, mia, ja miałam przez tego syndromu oszusta, ja miałam bardzo niskie poczucie własnej wartości. I dowiedziałam się w A A, że im niższe poczucie własnej wartości, tym wyższe ego. I u mnie było dokładnie tak. Moje ego było olbrzymie, poczucie własnej wartości było zerowe. Tylko że ja miałam, wiecie co, bardzo dużo takiej odwagi jakiejś, siły do życia i ja zakładałam te maski. Ja potrafiłam się czuć jak totalne zero, ale tutaj mieć tą maskę i naprawdę wyglądać jak kompetentna osoba, która zna się na tym, na tym, co mówi. Nie mam pojęcia, jak ja... Alkohol wtedy mi pomagał, naprawdę mi pomagał, a wręcz mi uratował życie, bo ja po prostu sama bez alkoholu bym wyskoczyła z okna. Bo to, co się działo tutaj w moim, mojej głowie, to same wiecie zresztą, co będę wam mówiła. Także e, zalękniona byłam, bałam się tak naprawdę wszystkiego, bo niskie poczucie własnej wartości u mnie spowodowało wszystkie te lęki, odrzucenia. Ja, ja tak źle o sobie myślałam, że jak miałam jakieś przyjaciółki albo facetów, ja, ja nie wierzyłam w to, że oni chcą być ze mną. Ja zawsze się doszukiwałam jakiegoś tam powodu, że chcą mnie wykorzystać w jakiś tam sposób, że pewnie się spotykają ze mną, dlatego że nie mają nic lepszego do roboty.
I cały czas w każdej mojej relacji ja nie byłam w stanie po prostu się wyluzować i cieszyć się, że mam kogoś w życiu, tylko cały czas te paranoje, że oni tak czy inaczej mnie odrzucą. I też dzięki wspólnocie dowiedziałam się dlaczego. To akurat mój tata u mnie, u mnie spowodował. On miał taką mentalność, on jest ze wsi i taką mentalność miał, że tylko życie rodzinne się liczy. Przyjaciele nie istnieją. I ja, <clears throat> a ja akurat się urodziłam w Krakowie i miałam bardzo dużo koleżanek tam ze szkoły, pięć minut. I, i za każdym razem, jak wychodziłam z domu, to mój tata mi mówił, a że po co idziesz tam? Przecież one cię nie chcą, przecież one wolą same sobie pobyć, a ty im będziesz przeszkadzać. No przecież zostań w domu. I od małego takie pranie mózgu z tym tatą moim miałam. I moja mama też miała podobną mentalność, troszeczkę inaczej, ale ostatnio mi też właśnie tak powiedziała, że, bo ja jeszcze tam mam koleżanki w Krakowie, wiecie, jak wracam, to się z nimi spotykam i ona coś takiego się nagrała i powiedziała, że no to, że jak przyjedziesz, to się pewnie spotkasz z tymi swoimi psiapsiółkami. Oczywiście, jeżeli one będą się chciały w ogóle z tobą zobaczyć. I wiecie co, i wtedy tak połączyłam to, dlaczego ja taka jestem, jaka jestem. I ja wiecie co, przez to wszystko nienawidziłam tych moich rodziców. Teraz dzięki A A, dzięki programowi, ja widzę, jacy oni są chorzy. Ja widzę, ja widzę, że to jest ich po prostu choroba. Oni, oni mieli tą swoją mentalność. Rodzice ich traktowali dokładnie tak, jak oni mnie traktowali. Oni nie mieli w ogóle miłości, u nich się nie okazywało w ogóle żadnych emocji. I oni sobie po prostu tak żyli. I, i oni tak naprawdę chcieli dla mnie dobrze, bo chcieli mnie uchronić pewnie od jakichś tam nieszczęść tego życia. Ale to u mnie miało zupełnie inny, zupełnie inny ten, ten efekt. W kroku dziewiątym naprawdę z moją mamą zrobiłam fajny krok dziewiąty. Wydawało mi się, że fajny krok dziewiąty, bo ją bardzo przeprosiłam. Później przez następny rok cały czas ją przepraszałam, bo cały czas tam nerwy mi puszczały. I w końcu doszło do mnie, że zadośćuczynienie nie ma nic wspólnego z przeproszeniem. Ja mam zadośćuczyniać i mam być po prostu teraz dobrą córką dla mojej mamy. A przepraszam, to ja sobie mogę, wiecie. <laughs> Także No, z moim tatą nie zrobiłam jeszcze dziewiątki, bo z moim tatą tak naprawdę ja w ogóle nie mam relacji i parę razy podchodziłam do dziewiątki z moim tatą, ale on mnie odpychał. A na siłę nie można zrobić tej dziewiątki, więc żyję sobie z tatą tak, jak sobie żyję. Praktycznie kontaktu nie mamy. Od czasu do czasu sobie e, dzwonimy do siebie i opo- opowiadamy sobie o pogodzie tak naprawdę. Ale jak przyjdzie dobry czas na, na jakąś dziewiątkę i rozmowę, to, to będzie super. Z moim bratem, tak jak już zaczęłam wam mówić, e, naprawdę mam superowe relacje. Ja się tak otworzyłam na tego człowieka, że w tamtym roku po raz pierwszy w ogóle w życiu pojechałam z nim i z jego rodziną e, na dwa urlopy. Było naprawdę super i ekstra, ale też były takie momenty, że wyszła ze mnie ta Sylwia alkoholiczka, trzeźwa alkoholiczka, ale po prostu taka jędza, jak, jak ta, ta mała dziewczynka z tych lat naszych dziecięcych. E, I, ale, ale wyszliśmy z tego, naprawdę wyszliśmy z tego. I teraz jedziemy do Jastarni w lipcu na dziesięć dni i to jest naprawdę cud. To jest cud, bo ja kiedyś w ogóle nie miałabym zainteresowania, żeby z moim bratem gdzieś jechać. To by była strata w ogóle czasu. Ja jak jechać, to już z jakimiś fajnymi ludźmi, od których coś tam, nie wiem, wykorzystam ja ich, bo to, bo to wiecie, w dwie strony szło. Ja myślałam zawsze, że ludzie mnie wykorzystują, więc ja chciałam wykorzystać ich. Za, zanim mnie rzucą, bo na pewno mnie rzucą, to że po prostu wezmę od nich tyle, tyle, ile mogę. I to jest cud po prostu, że ja teraz czuję, wiecie co, że ja mam rodzinę. Ja do trzech lat temu ja w ogóle nie czułam tej rodziny, bo ja uciekłam od nich i, i mieszkałam po prostu za granicą. Wracałam do nich, bo tam przyjeżdżałam oczywiście, no nie tam co rok, ale na urlop, tylko żeby się pokazać, że patrzcie, jak mi się fajnie powodzi, ja sobie mieszkam w Rzymie, ja sobie w Londynie mieszkam i tu mam taką fajną pracę. Tak, żeby się pokazać, żeby udowodnić im, a tak na, naprawdę nie wiedziałam, co ja im miałam udowodnić. I, i teraz mam dokładnie taką samą rodzinę, dokładnie takie samo mieszkanie, dokładnie taką samą pracę. To znaczy w pracy już nie pracuję, jestem na chorobowym od roku czasu, bo z pracą sobie w ogóle nie radziłam, bo ten syndrom oszusta, który jest częścią alkoholizmu, tak po prostu namieszał mi w tej głowie, że nie, w pewnym momencie po dwóch latach trzeźwości ja Ja tak się zagubiłam w pracy, że nie mogłam iść dalej, więc się zatrzymałam, skapitulowałam, poszłam na chorobowe i do tej pory nie mam zielonego pojęcia, co będę robiła z pracą, ale moja siła wyższa mi, mi, mi pomoże. I skończę może na tej sile wyższej, na tym Bogu. Ja przez pierwsze półtorej roku, ja jestem prawie za tydzień w środę będzie trzy lata, jak będę trzeźwa. Przez pierwsze półtorej roku ja robiłam to wszystko bez siły wyższej, bo mia- moje ego mi nie pozwalało na to, bo wydawało mi się, że ja przyznam rację mojemu ojcu. Ale w końcu po półtorej roku mojej trzeźwości padłam na kolana, bo się doprowadziłam do takiego stanu totalnego wariactwa na, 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 po, po, na trzeźwo, że nie wie, po prostu nie, nie miałam nic innego do zrobienia, tylko i wyłącznie paść na kolana i poprosić tego mojego Boga o pomoc. I teraz przez te następne półtorej roku ja trzeźwieję z moim Bogiem. I ja bym nie mogła bez tego mojego Boga już żyć. Ja go zapraszam do mojego życia. Z zaufaniem do Boga jest mi jeszcze ciężko, bo jak jest dobrze, to mu ufam. Ale jak coś idzie nie tak, no to się boję mu zaufać, ale to jest wszystko, um, to jest wszystko praca w toku. Także kochane, na tym zakończę. Dziękuję Wam bardzo za zaproszenie i teraz słucham Was.
Dziękujemy.